Tłumaczenie Karolina Wiącek. Czyta Samuel Bukowski. Amazing Discoveries przedstawia Walter Veith w serii Biblijne odpowiedzi.
Welcome to Bible Answers.
Witajcie w Biblijnych Odpowiedziach.
Our question today reads as follows.
Nasze dzisiejsze pytanie brzmi:
Is Ellen White a true prophetess?
czy Ellen White to prawdziwa prorokini? Po czym można to poznać?
How can we know?
Czy muszę w nią wierzyć, aby pójść do nieba?
Do I have to believe in her in order to go to heaven?
Czyż nie popełnia ona wielu błędów?
Didn't she make a lot of errors? Well, the Bible tells us in Revelation chapter 12
Biblia mówi nam w 12 rozdziale Apokalipsy, że resztka nasienia niewiasty, czyli Kościół, będzie miała specjalny dar.
that the remnant of the seed of the woman, that is the church, will have a special gift.
Przeczytajmy.
Let's read it. Revelation chapter 12,
Apokalipsa, rozdział 12 i werset 17.
verse 17. And the dragon was enraged with the woman, and he went to make war with the rest of her offspring, who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus.
I rozgniewał się smok na kobietę i odszedł, aby walczyć z resztką jej potomstwa, z tymi, którzy zachowują przykazania Boga i mają świadectwo Jezusa Chrystusa.
Now in Revelation chapter 19, it tells us that the testimony of Jesus is the spirit of prophecy.
19 rozdział Apokalipsy mówi nam w wersecie 10, że świadectwem Jezusa jest duch proroctwa.
In other words, the prophetic gift, the spirit of prophecy, is something that will be part and parcel of the remnant.
Innymi słowy, dar proroctwa, duch proroctwa, jest czymś, co będzie częścią resztki. Powstaje pytanie,
Now the question is, was she a true prophet or was she not?
czy była ona prawdziwym prorokiem, czy nie była?
We would have to look at the biblical criteria.
Musimy na to spojrzeć przez biblijne kryteria, co one mówią na ten temat, ale to długie studium.
What does it entail? Now this is a long study, and there is a DVD available called God's Guiding Gift, which details the events and the circumstances explained.
Jest na ten temat dostępne DVD pod tytułem Boży Przewodnik, które szczegółowo wymienia wydarzenia i okoliczności.
The Bible gives us a number of criteria as to how to identify a prophet.
Biblia daje nam wiele kryteriów, według których powinno się identyfikować proroka.
Now, when Moses wrote the first 5 books of the Bible, that was what the Bible constituted, only these first 5 books.
Kiedy Mojżesz napisał pierwsze 5 ksiąg Biblii, to było wszystko, co zawierała wtedy Biblia, tylko te pierwsze 5 ksiąg. Nic innego nie było, tylko 5 ksiąg.
There was nothing else, only those first 5 books. And then subsequently, prophets came and added their voice to the first 5
Następnie pojawili się prorocy i dodali swoje głosy do tych pierwszych 5 ksiąg.
But the Bible says to the law, which is the Torah, the first 5 books of the Bible, and to the testimony, if they speak not according to this word, they have no light in them.
Pismo mówi: idźcie do prawa, czyli do Tory, pierwszych 5 ksiąg Biblii i do świadectwa. Jeśli nie mówią zgodnie z tym słowem, to nie ma w nich światła.
So every prophet that came after the Torah, the first 5 books of the Bible, has to be in harmony with what the first 5 books actually said.
Więc każdy prorok, który pojawił się po Torze, po pierwszych 5 księgach Biblii, musi być w zgodzie z tym, co te księgi mówią.
And each subsequent prophet must be in harmony with the testimony of those prophets and with the Torah, so that the whole Bible, in the end, is one testimony regarding the same thing.
Każdy kolejny prorok musi być w harmonii z przesłaniem tych proroków i z Torą tak, aby na końcu cała Biblia była jednym świadectwem dotyczącym tego samego.
In fact, the whole plan of salvation is in the first 5 books of the Bible.
De facto cały plan zbawienia zawarty jest w pierwszych 5 księgach Biblii.
And the testimony of the prophets just explained it, expanded it, and made it more accessible to the people under their given circumstances.
Świadectwa proroków tylko go wyjaśniają, rozszerzają i czynią bardziej przystępnym dla ludzi znajdujących się w określonych okolicznościach.
Now, if God used the prophet to call people out of literal Moses, won't he have a prophet to call them out of antitypical Egypt?
Bóg użył proroka, aby wyprowadzić lud z literalnego Egiptu. Był nim Mojżesz. Czy nie miałby powołać proroka, aby wywołać ich z antytypicznego Egiptu?
In other words, the gathering of God's people out of the errors and falsehoods of philosophies and theologies of the world?
Innymi słowy, zebrać Boży lud i wyprowadzić ich z błędów i fałszu filozofii oraz teologii świata? Wierzę, że jeśli był taki typ, to musi być też taki antytyp.
I would believe if the type is so, then the antitype must also be like that. Now, there are certain criteria that we have in the Bible.
Są pewne kryteria, które mamy w Biblii.
A prophet must be in harmony with the word.
Prorok musi być w zgodzie ze słowem, musi mówić prawdę, a to, co przepowiada, musi się urzeczywistnić, z pewnym wyjątkiem.
A prophet must speak the truth. What is prophesied must come to fruition, with a condition.
Niektóre proroctwa są warunkowe.
Some prophecies are conditional.
Na przykład Jonasz prorokował, że Niniwa upadnie, że zostanie zniszczona, ale tak się nie stało, bo jej mieszkańcy okazali skruchę.
Jonah, for example, he prophesied that Nineveh would fall, that Nineveh would be destroyed, but it didn't happen because they repented. So the prophecy was conditional on their repentance, and we have to bear that in mind.
Zatem jego proroctwo było warunkowe, zależne od żalu za grzechy i musimy o tym pamiętać.
And then finally, there are criteria of authority, there are criteria that are also involving the actual way in which a prophet receives visions.
Wreszcie są kryteria mówiące o sposobie, w jaki prorok otrzymywał widzenia. Możemy o tym przeczytać w księdze Daniela.
And there you can study the book of Daniel. Daniel tells us what happens when a prophet goes into vision.
Daniel mówi nam, co się dzieje, kiedy prorok ma wizję, że przestawał wtedy oddychać.
He stops breathing.
Nie zawsze, bo kiedy miał sen, to wtedy to nie ma zastosowania, ale jeśli miał wizję publicznie,
Now, not always, because when he get a dream, in which case that doesn't apply. But if he went into a public vision, then he stopped breathing.
to przestawał oddychać, nie było w nim tchu, jego oczy były otwarte.
There was no breath in him. His eyes were open. And these criteria serve as an example as to what happened to the biblical prophets.
Te kryteria służą jako przykład tego, co działo się z biblijnymi prorokami.
And when we apply them to Ellen White, then we find that she had exactly the same criteria.
Jeśli zastosujemy je do Ellen White, to zobaczymy, że je spełnia, że miała dokładnie takie same objawy.
Another criterion mentioned in the book of Daniel is that once they had fallen down and are in a weak state, then they are strengthened by God.
Innym kryterium wspomnianym w księdze Daniela jest to, że kiedy prorok osłabiony upadł, był wzmacniany przez Boga.
And so they have a special strength, which is over and above normal strength.
Stawał się nienaturalnie silny, tak jak Samson, którego Bóg wyposażył w wielką siłę, jakiej nie posiadał żaden człowiek.
It's like when God strengthened Samson, he Also had over and above normal strength.
Jeśli zastosujemy to do Ellen White, to ona także miała niespotykaną wytrzymałość i siłę.
And if we apply that to the Ellen G. White, then she too had extraordinary stamina and strength.
Mogła godzinami trzymać dużą rodzinną Biblię ponad głową.
She could hold up a Bible for hours, a large family Bible, which with her frame would have been impossible without extreme strength.
Przy jej posturze byłoby to niemożliwe, gdyby nie nadnaturalna siła.
The physical manifestations were there just as signs to add emphasis to what is happening.
Fizyczne manifestacje były tylko znakami podkreślającymi to, co się dzieje.
The real criteria is, what did she write?
Czy to, co pisała i co miała do powiedzenia, było w zgodzie z Biblią?
What did she have to say?
To jest prawdziwy sprawdzian.
Was it in harmony with the Bible? When considering prophecy, we also have to look at the chronological sequence in which information is given.
Rozważając proroctwa, musimy też patrzeć na sekwencję chronologiczną, w jakiej podawane są informacje. Niektórzy mogą twierdzić, że Ellen White propagowała spożywanie nieczystego pokarmu.
Some might claim that Ellen White propagated the eating of unclean foods. She rebuked the brother who was preaching that we shouldn't eat pork, and she herself said, bring me some oysters.
Zganiła brata, który nauczał, że nie powinniśmy jeść wieprzowiny i sama powiedziała: przynieście mi trochę ostryg. To nie jest zgodne z pismem.
Now, that is not in harmony with the scripture, but she had a lifestyle like everyone else, and she had that lifestyle before she received the health visions.
Ale ona prowadziła styl życia taki, jak wszyscy inni, lecz było to zanim otrzymała wizje dotyczące zdrowia.
Now, does it sometimes happen in the Bible that we proclaim certain issues and then God enlightens us otherwise?
Czy w Biblii tak się czasami nie zdarza, że deklarujemy pewne rzeczy, a potem Bóg nas oświeca i robimy inaczej?
In the days of Hezekiah, when he was sick, Isaiah went to him and he said to him, set your house in order, for you shall die and not live.
W dniach Hiskiasza, kiedy był on chory, przyszedł do niego Izajasz i powiedział mu, aby uporządkował swoje sprawy, bo umrze.
And then he left, and Hezekiah started pleading with the Lord.
Kiedy Izajasz odszedł, Hiskiasz błagał Pana. Odchodzący Izajasz otrzymał od Boga instrukcję, zawrócił z powrotem do Hiskiasza i przekazał mu odwrotną decyzję.
And as Isaiah was leaving, he got an instruction from the Lord, and he went back and he reversed the decision. So we always have to look at the context and the timing of prophecies before we make decisions of that nature.
Zawsze musimy patrzeć na kontekst i czas proroctw, zanim wyrazimy o nich opinię.
I suggest you pick up a book like The Desire of Ages and read through The Desire of Ages and see if it takes you to the Bible and if it enlightens what is in the Bible.
Sugeruję, abyś przeczytał książkę Życie Jezusa i sprawdził, czy prowadzi cię ona do Biblii i czy objaśnia to, co jest w Biblii. Jeśli nie, to ją odłóż.
If it doesn't, then put it away. There are many who claim that she plagiarized many writings.
Wielu twierdzi, że Ellen White splagiatowała wiele dzieł.
Yes, she quoted from many, many writings, but in those days there were no laws of plagiarism.
Tak, cytowała wiele, wiele dzieł, ale w jej czasach nie istniały prawa autorskie.
And so afterwards quotations were added.
Dlatego cytaty były dodawane, a przecież biblijni pisarze robili to samo.
But the biblical writers did the same thing. There are whole chapters which are quoted from previous chapters in the Bible.
Są całe rozdziały cytowane z innych części Biblii, więc nie jest to plagiatowanie, ale cytowanie tego, co było dostępne.
So this is not plagiarism. This is quoting what is available from the literature. Is it in harmony with the Word of God?
Najważniejszym pytaniem jest, czy jest to zgodne ze Słowem Bożym?
That is the question we have to ask. And as to false prophecies or prophecies that do not come true, well, some of the prophecies are hard to understand, and we have to understand the biblical
Jeśli chodzi o fałszywe proroctwa, czy takie, które się nie spełniły, niektóre proroctwa trudno jest zrozumieć. Musimy najpierw zrozumieć biblijne kryteria.
Kiedy je zrozumiemy, zobaczymy, że istnieje harmonia.
And when we understand them, we see that there is actual harmony. I have not found in the writings of Ellen G.
Ja nie znalazłem w pismach Ellen White niczego sprzecznego z Biblią.
White that she detracts from the Bible. Do I have to believe in her in order to go to heaven?
Czy muszę w nią wierzyć, aby iść do nieba? Jeśli tak, to co z poprzednimi pokoleniami?
Well, what about all the previous generations?
Czy nie miałyby trudności z dostaniem się tam?
Wouldn't they have a hard time going to heaven then? The Bible is all that we need to go to heaven.
Biblia jest wszystkim, czego potrzebujemy, żeby iść do nieba.
But if we have help that can enlighten us in terms of the Bible, then we would be wise to take note of it.
Jeśli jednak mamy pomoc, która rozjaśnia nam Biblię, to mądrze byłoby ją przyjąć.